Musimy służyć dalszemu doskonaleniu socjalistycznej demokracji w Polsce.
To nie mógł po prostu powiedzieć, że będzie drożej? Ja chyba teraz będę musiała kraść.
Normalka. Zna pani takie hasło? Partia z narodem, naród z partią. Tylko to polega na tym, że naród ma słone ceny, a partia słodkie życie. Maksymalny układ.
Ale ten, kto podnosi w Polsce ceny wódki i kiełbasy, jest samobójcą. Jeszcze jeden dowód, że historia nie jest nauczycielką życia.
Zadzwoniła do mnie miła pani z Urzędu Skarbowego i zapytała, na jakiej zasadzie ja odprowadzam podatek. No ja mówię, na takiej, że uzyskuję dochody, więc odprowadzam podatek dochodowy. Mówi, no tak, ale z jakiego tytułu pan te dochody uzyskuje? Ja mówię, no z tytułu praw autorskich. Aha, a jak pan może to udowodnić? Ja mówię, nie potrafię. Jak nie wierzycie, to nie bierzcie pieniędzy.
A Polakom zaczęło żyć się lepiej. I jest to fakt niepodważalny.
Znamy to, znamy. Cel uświęca środki, prawda? Czasami. Nigdy. Zawsze okazuje się, że jakie środki, taki i cel. Jeżeli się używa kłamstwa w głoszeniu jakiejkolwiek prawdy, to ta prawda też staje się kłamstwem.
Ale raczej powinno się to nazwać księgą hańby, zawierającą tematy, których nie wolno poruszać.
Podobno nie wolno wymieniać nazwiska Kisielewskiego i
Takich nazwisk jest sto trzydzieści dwa.
Przygotowania do świętej wojny z faszyzmem się rozwijają, czego dowodem jest uchwalona dwudziestego trzeciego sierpnia ustawa o psychuszkach, która wprowadza nową kategorię osoby stwarzającej zagrożenie. No a kto stwarza zagrożenie? No ten, kto występuje przeciwko reżimowi. No, delikwent będzie mógł być umieszczony na podstawie oczywiście orzeczenia niezawisłego sądu, jak najbardziej, wszystko się odbędzie przy pozorach legalności, w psychuszce i tam obowiązuje reżim więzienny. Można wobec niego stosować nawet środki przymusu bezpośredniego, żeby go poskromić, jakby mu się tam nie podobało.
Panie komendancie, ja nie mam głowy do skrótów. Maksymalnie co pamiętam to C P N. To owszem, jak najbardziej.
Kontakty.
Z C P N-em? Jak najbardziej. Nie ma dnia, żebym nie tankował.
Za ustawą o psychuszkach, czyli tą dwudziestego trzeciego października, głosowało czterystu ośmiu posłów ze wszystkich ugrupowań parlamentarnych. Ze wszystkich.
Co ja widzę? W konstytucję radziecką nie wierzycie?
Boże, kto ciebie tego nauczył?
Socjalizm.
Tu nie wolno palić.
A kto tak powiedział?
A co, nie umie pan czytać?
Tutaj to powinno być po rusku napisane, wie pani?
Och, to chamstwo. Gdzie się pan wychował? Kto pana wychował?
Każdego chama wychowała mama.
Komunista? Post?
Gorzej.
Gazeta Wyborcza?
Gorzej.
Gorzej nie ma.
Mówimy partia, a w domyśle Lenin. Mówimy Lenin, a w domyśle partia.
Kiedy umierał, poprosił, żebym się za niego pomodlił. A ty nie możesz? Spytałem. Nie, ja nie mogę, ja komunist.
Internet ma w sobie wielkie perspektywy, dopóki oczywiście nie padnie salwa. Socjalizm długo bez terroru wytrzymać nie może. W związku z tym no już widzimy, że jeśli nawet naszą złotą panią Anielę Amerykanie podsłuchują, to cóż dopiero internautów, prawda? Muszą nad nami rozciągnąć kontrolę, to nie ulega wątpliwości. Natomiast dopóki to się nie stanie, to korzystajmy z tego i tyle.